Ulało. E, łatwo.
Ej, gruby, zamknąłeś za tobą. Gruby, otwórz, gruby.
Ale no to otwórz. Tylko odejdź na bok.
Dobra.
Odejdź.
Ha, frajer.
Ej. A jak on cię już dotknie, to już umierasz, es, kurwa, koniec.
Mhm. Chyba że go spałować możesz.
To jakby.
On po prostu...
<laughs> On, on po prostu jest chujowy w tą grę, to jest różnica. Nie! Zostaw Spidermana! Nie możesz bić Spidermana!
Bierz go, nie strzelaj.
Bierz go! Jego Jordany są fejkowe!
Your Jordans are fake!
Wiesz, będzie jeszcze śmieszniejsze? <laughs> O, o. <laughs> Get his ass!
Fight back, nigga! Fight back, nigga! Fight back! Fight back!
Ale log. Fucker ain't moving! He dead!
Po kasę idziemy.
Zostaw tego coina.
Idziemy.
Wchodzimy teraz na górę, ty gruba kurwo.
Dobra, idziemy na górę, okej, akceptuję, akceptuję.
Nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji.
Dobra, no to pieniążek!
Dobra, nie ma pieniądze, pieniądze.
Albo na górę jednak, zmieniłem zdanie.
Okej.
Pieniądze, pieniądze.
Mam kurczaka. O! O kurwa, pierdolnąłem kurczakiem przez ścianę.
Ten kurczak ja to sobie nie zasłużył. O, wpierdoliliśmy się.
Dobra, szybko. O, o. Strzelaj! Coś ty zrobił! Pomocy! Strzelaj!
Żegnaj, gruby.
Nie, to za mapę wyleci! Nie! Ej, co jest? Nie!
Zmniejszam mu obronę po prostu.
Nie!
Full auto jebno. Nie, bo mi staminę straci, jak ja będę stał.
Weź go po prostu zbaredżuj, stary. Masz. O! To na górze.
No i we are so back, Fred Beuszu.
We are so back, we are so back.
Siema, Glaze.
Siema.
To, je, to jest jak, to jest, wiesz, jak masz trzydzieści trzy lata i idziesz bić przedszkolaki, ale...
Erker! I beatdownuję go!
R K R, R K R.
Tak jest!
A.
Napierdalaj losowe osoby, kogoś zabijesz pewnie.
O, dzięki!
Wy... Wypierdolę ci do pokoju, jak się skończy timestop.
Ja jestem w pokoju.
Czat, czy on wie, czy on wie, co się wydarzyło? On, on nie ma pojęcia, że ci jebłem chyba. Uuu, skontrował to. O, naprawdę? Fredbeuszu, ty dziwko.
Ratuj mnie!
Czy on cię bije?
Debil.
Jest tego jeb...
Dobra, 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 dobra.
Odratowany.
O, dziękuję.
On chyba ma jeden na jeden.
Dobra, dawać tego Astolfo.
Nie, gotowi? Trzy, cztery.
Nie chcę moje zadaliście.
<laughs> Dobra, chill. Mrał. O, o.
O, co?
On umiera tym kierofantem. On bardzo umiera. A nie, to Bradler.
Ograne.
O, dzięki.
Akurat.
O kurwa.
Chłop może po prostu sobie zblokować moje kombo.
Kurwa.
Dominacja genetyczna na Fredbeusza weszła.
Ale, a jeżeli nie będzie blokować, ale jeżeli nie będzie blokować, to w końcu.
Tłok!
Nie bijcie mnie, mama.
Małpa! Zabić małpę, panowie!
Zabić małpę!
No kurwa panowie, ale ja was cofnę właśnie teraz.
O Jezu! O Jezu! Jotaro mu przerwał timestopa!
O mnie bije.
Jotaro, my hero! Ja wiem, gdzie mam iść. Lewo, lewo.
Nie, White Spirit, może to być to przejście jebane.
Właśnie ta przy gravelu mi się wydaje. O kurwa!
No.
Biegnie za mną, grubel, otworzę! Otworzyłem!
No mnie dojechał. Ja tam już biegnę, bo ja wiem, gdzie to.
Ale pojebana jest ta broń.
No.
O! O!
No that fish.
You know what that means, fish?
Czarny... A, tu jest znowu!
Wiadro!
Żegnaj, timerku.
A nie!
Mam najlepszą broń, mam najlepszą broń.
Nic nie widzę.
Dobra.
Tak?
O, patrzcie, tu, tu, tu coś jest, tu coś jest.
Czemu mu ufacie?
Myślę, że może kłamać.
Nie no, nie, przecież Bigfoot by nas nie okłamał, co nie?
Widzę go, widzę, siedzi tam w krzaku.
O nie!
Ja do niego nie strzelam.
No, wróć, wróć, wróćcie, w drugą stronę, wróćcie się, wróćcie.
Tak.
Fradziu, jaki chcesz kolor?
Jakbyś mógł mi zmienić na, tak szczerze, czerwony,
Czerwony.
Dobra.
no. A, no dobra. Nie narzekam jakoś.
Ty kurwo głupia. <laughs> Nie mam tyle czerwony. No to chuj. Przegłeś, oddawaj te karty, kurwa. Cztery zielone masz.
Ej, nie.
I chuj ci w dupę. I wiesz co, zmieniłem zdanie, jednak chcę te karty, chuj ci w dupę. Nie, skurwiel mi kurwa trafił.
Jak kurwa geje są dozwolone, bi dozwolone, lesbijki dozwolone, to dlaczego pedofilii mieliby nie dać legalnej?